Hejka kochani, serdecznie witam Was dzisiaj na moim kanale. Na imię mam Aneta. Dla tych, co nie znają mnie, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj na moim kanale. Mieszkam już w Kanadzie 36 lat, poza Polską 40. Otóż dzisiaj na moim odcinku chciałabym się z Wami podzielić informacją na temat ekonomii, na temat jak u nas ekonomia, gospodarka ogólnie w Kanadzie działa i jaka jest przyszłość u nas w Kanadzie. Także zapraszam Was bardzo. Otóż wszyscy zgodzimy się, że ekonomia to jest fundament życia. Obojętnie gdzie mieszkamy, jest to bardzo ważny aspekt nie tylko polityki, ale tak samo i życia codziennego, ponieważ ma też wpływ na jaki tryb życia prowadzimy, jak zdrowo żyjemy i przeróżne inne, bardzo dużo innych spraw. Także na dzisiejszym odcinku moim chciałabym nie tylko podzielić się tutaj z Wami taką moją ogólnie własną tutaj poglądami takimi, ale tak samo chciałabym się z Wami podzielić informacją, którą przeczytałam, bardzo wiele takich różnych artykułów. Otóż nie tylko moje poglądy, ale uważam, że właśnie poglądy przeróżnych ekonomistów, jak i ludzi, którzy więcej dużo mają wiedzy niż ja, jest tak samo bardzo, bardzo ważny. Jeszcze ważniejsze niż takie moje własne poglądy. Także dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić taką informacją, co znalazłam w ogóle na internecie, tak samo jak i w pewnych książkach. Pan Matthew Lau, w ogóle on pisze przeróżne artykuły, pisze publicznie. Tak samo jest on ekonomistą, który studiował w Uniwersytecie Toronto i on bardzo wgłębia się właśnie w naszą taką ekonomię teraźniejszą. Tak samo przeróżne, tutaj też ma artykuły, jeżeli byście chcieli zobaczyć jego w ogóle pracę. On w ogóle udziela się bardzo mocno u nas tutaj w Ontario i tak samo takie ma różne artykuły, jak on przewiduje u nas tutaj życie i w ogóle ekonomię w Kanadzie. Także według tego wszystkiego i według tak samo jego wiadomości, moich doświadczeń, chciałabym się z Wami dzisiaj właśnie podzielić, jak ekonomia wygląda w Kanadzie i jaka w ogóle przyszłość tej ekonomii jest. Stan gospodarki w ogóle w Kanadzie przez ostatnie lata, przez ostatnie miesiące w ogóle, a tym bardziej przez ostatni rok nawet, bardzo stał się skomplikowany.
I to ma do rzeczy bardzo, bardzo dużo. Ta ekonomia się bardzo szybko zmienia. Jest to przez właśnie bardzo wiele różnych czynników. Jeden z tych czynników jest coś takiego, że na przykład teraz mamy oczywiście w USA tak samo przeróżne tutaj problemy, co nasz kraj musi się działać z nimi. Oczywiście też i mamy takie problemy przeróżne prowincjonalne. Tutaj tą informację taką chcę się z Wami podzielić bardziej faktualną. To nie jest taka wymyślona informacja, to jest taka informacja, co jest, tak jak u nas się mówi, based on facts. Wszystko. I widzimy, jak szybko Kanada się w ogóle zmienia i ta cała ekonomia. Popatrzmy właśnie tutaj na te takie różne tabelki, jak są PKB u nas w Kanadzie, w ogóle jak praca jest i w ogóle jakie długi Kanada ma. I to ogólnie z tego, co patrzymy, widzimy, to idzie to wszystko naprawdę w słabym kierunku. Przez ostatnie właśnie nawet sezony, jak takie statystyki też były podawane i to właśnie takie końcowe numery co rok, czy co sezon nawet, to widać to bardzo mocno, jak właśnie Kanada podupada. Tutaj też chcę Wam powiedzieć, że Bank Kanadyjski już rok temu ogłosił, powiedział, że jesteśmy w krytycznym stanie, że w ogóle jesteśmy już blisko emergency. To było rok temu i oni to ogłosili. Oczywiście nie było to przedstawione publicznie nic za wiele, ale już w takim stanie byliśmy rok temu. Co się stało przez rok? Pogorszyło się dużo, bardzo mocno wszystko. Także oczywiście w tej chwili możemy powiedzieć i Bank of Canada w ogóle potwierdza, że mamy, tak jak u nas się mówi, upadek gwałtowny, czyli taki emergency. Co tutaj właśnie nam robi, że ekonomię nam albo powstrzymuje, albo ekonomia podupada. Oczywiście wiemy, że produkcja ma bardzo duży wpływ na całą naszą ekonomię. Co tutaj się dzieje u nas w Kanadzie? Otóż produkcja upada. To znaczy, że w ogóle biznesy, nawet czy małe, czy troszeczkę większe, nie są w stanie utrzymać się, co znaczy, że właśnie produkują mniej, a to znaczy, że jeżeli produkujemy mniej, to nie jesteśmy w stanie właśnie sprzedawać tego, czy to chodzi w Kanadzie u nas, czy poza Kanadą. W to wchodzi bardzo dużo rzeczy. Wchodzi to, że właśnie nie ma pieniędzy. Ludzie tacy, co mają biznesy, nie są w stanie kupować maszyn przeróżnych do pracy. Nie są w stanie mieć dużej części ludzi mocno uczonych w pewnym właśnie Takim swoim zawodzie i w taki sposób oni też przyjmują ludzi po niższej cenie do pracy i stawka na ogół na Kanadę wtedy się zaniża. Oczywiście produkcja wtedy się też zaniża, bo przez to, że nie mamy właśnie tych maszyn prawidłowych, nie jesteśmy w stanie wyprodukować dobrej jakości produktów. Albo tak samo, jak wspomniałam, wystarczającej jakości produktów. Także dlatego to wszystko, ta produkcja cała w Kanadzie podupada. Otóż zanim dostarczymy wszystko na rynek, musi to być dobrze wyprodukowane, sprzedawane, no a u nas tego w tym momencie nie ma. I tutaj jest właśnie problem, bo jeżeli nie będziemy produkować dobrych produktów albo w ogóle produktów nie będziemy produkować, to nasz standard życia podupada. Popatrzmy tutaj na skumulowany realny PKB, wzrost na mieszkańca. Zobaczcie sobie, że od 2015 roku, jak Justin Trudeau wszedł jako właśnie nasz tutaj lider, do 2023 roku, zobaczcie, USA wzrosło aż 12,5%, a Kanada, zobaczcie, tylko 1,6%. Jako produktywna jest Kanada po inflacji, właśnie tutaj widzimy, jak bardzo mało wszystko poszło w górę. Tutaj Wam chcę powiedzieć, że jeżeli nie byśmy nie mieli takich dużych wydatków na Kanadę, a takiej małej produkcji od 2015 roku, przewidywane, w ogóle oni jak obliczali te wszystkie w ogóle numery, to my byśmy mieli wzrost aż 16%. Także byśmy byli jeszcze więcej, lepiej, na lepszym stanowisku byli niż USA. A co tutaj się stało? Podupadliśmy bardzo nisko. Jeżeli byśmy mieli wtedy właśnie te 16%, to i stanowiska byśmy mieli lepsze wypłaty, byśmy płacili mniej podatków, no i by wszystko szło bardziej, by produkcja się rozwinęła więcej, byśmy mieli więcej pieniędzy wprowadzanych tak samo. Zobaczcie, ja jeszcze Wam wspomniałam w ostatnim nawet video, zarobki jak u nas się bardzo dużo zaniżyły. I co to też znaczy? To znaczy, tak jak wspomniałam, że zarobki mamy niższe, biznesy w Kanadzie się wtedy nie rozwijają, bo nie wkładamy tak samo pieniędzy w nie, bo to znaczy, że będziemy też w ogóle ludzi mniej zatrudniać, będziemy płacić im dużo niższe stawki. No i to cała właśnie taka ekonomia, taki cały jest, że to wszystko obniża. Otóż standard życia przez to będzie podupadał i tutaj właśnie z tego wiemy, że produkcja jest fundamentalna dla ekonomii i przez to właśnie możemy sobie podwyższyć nasz standard życia. I tutaj w Kanadzie w tym momencie dzieje się odwrotnie. Jak zapytacie się przeciętnych ludzi takich, jak to życie się w ogóle zmieniło przez ostatnie 3, 4, 5 lat, mogę Wam powiedzieć, że prawie każda osoba, jeżeli nawet nie każda, powie Wam, że życie w Kanadzie i standard życia w Kanadzie dużo się pogorszył. Oprócz jeszcze tej produkcji, co takiego jest u nas w Kanadzie, co powoduje, że standard życia się obniża i że mamy właśnie ekonomia nasza podupada? Otóż tutaj chcę Wam się podzielić, że rząd wydaje za duże pieniądze. Rząd wydaje pieniądze na przeróżne programy. Wydaje na te programy takie jak na przykład EI. EI program to jest właśnie rządowy program, gdzie jeżeli ktoś pracę straci, może właśnie pieniążki z rządu pozbierać później. To jest jedna taka rzecz. Druga rzecz, nasz rząd bardzo dużo pieniędzy wkłada w takie rzeczy jak na przykład Gay Parade. Wkładają bardzo duże i to są naprawdę wydawane przewielkie sumy. I to są przeważnie w wielkich miejscowościach jak w Toronto, w Vancouver, w Calgary. Możecie właśnie zobaczyć. I oczywiście tutaj Wam dam takie porównanie. Można na przykład, porównam Wam takich normalnych ludzi, jak wszyscy my, co kupujemy domy. Wiele ludzi oczywiście w Kanadzie mortgage wybiera z banku, żeby na te domy mieć pieniądze. Co tutaj takiego się dzieje? Oczywiście kupimy taki dom i spłacamy ten dom, co oznacza, że na koniec, obojętnie oczywiście może być ciężko niektórym ludziom, ale na koniec jesteśmy posiadaczami tego domu i to jest dom. Także jakiś zysk na koniec jest zawsze. A tutaj chcę Wam powiedzieć, że rząd wydaje duże pieniądze na takie przeróżne programy, ale można powiedzieć, zysku żadnego nie ma. Tak samo jak widzimy, jak wspomniałam, jeżeli chodzi o EI, o pracę, jeżeli chodzi o takie parady przeróżne, oni wydają te pieniądze, ale zysku nie ma żadnego. Tutaj będzie duży problem w tym, bo właśnie my wydajemy, a nic nie dostajemy z powrotem. Tutaj Wam chcę podać taką ostatnią aktualizację, ile w ogóle jesteśmy w deficycie. Także Kanada jest 48 miliardów dolarów w deficycie w tym momencie. Chcę Wam powiedzieć, że to jest podane właśnie teraz na bieżąco wszystko. W 2021 roku Kanada miała surplus 43 miliardy. Także zobaczcie sobie przez właśnie te 4 niecałe lata, jak bardzo szybko my podupadliśmy tutaj. Także to jest różnica 90 aż miliardów dolarów. Także pomyślcie sobie, co właśnie nasz rząd zrobił, na co on te pieniądze powydawał przez taki krótki czas. No i oczywiście wiemy, że bardzo dużo tutaj spraw było takich Niegodne u nas w Kanadzie. Jeżeli nawet zobaczycie sobie, mogę Wam, nie będę tutaj rozwijać tego tematu, jeżeli Was to interesuje, ja mogę zrobić Wam inny jeszcze taki temat, następny, jeżeli chodzi o SNC Lavalin. Była to w ogóle afera jeszcze za Trudeau. SNC Lavalin to jest kompania kanadyjska, która pomaga w infrastruktury Kanady, żeby po prostu gdzie co budujemy, jak budujemy, i oni pomagają, planują to w ogóle i budują. Tutaj chcę, taka była afera u nas oczywiście w Kanadzie i chcę Wam powiedzieć, że bardzo duże pieniądze nagle znikły, nagle tak samo Trudeau i jego całe rodziny, rodzina cała stała się strasznie bardzo bogata, ale to jest oczywiście taki może topic na następny raz, jeżeli byście chcieli, dajcie mi znać, ja mogę Wam takie w ogóle video też zrobić na ten temat. Ale dzisiaj chciałabym się właśnie omówić Wam przez te czasy, w ogóle przez 10 lat, przez czasy właśnie Trudeau, jak ile pieniędzy było wyrzucone. Niektórych pieniędzy do tej pory nie wiemy, gdzie one poszły, w co one weszły. I tutaj właśnie dlatego Wam daję ten przykład tego SNC Lavalin, bo to była bardzo duża afera. On później kazał w ogóle żeby to wszystko przygasło. No i dużo ludzi się domyśla, że on bardzo dużo pieniędzy za to dostał tak samo. Także chcę Wam tutaj tylko powiedzieć, że właśnie przez te lata ostatnie bardzo, bardzo dużo pieniądze u nas w Kanadzie znikły. Tak jak znikły, tak samo i oczywiście na te programy takie różne, ale co jest właśnie takie dziwne bardzo i co jest bardzo takie szokujące i wiele ludzi ma pytania, dlaczego nie poszły te pieniądze w opieki zdrowotne, w szkoły i w przeróżne inne rzeczy. Tak samo jak oczywiście nie poszły w defense, tak jak u nas nawet widzicie, jak Trump sam powiedział, że Kanada podupadła pod tym względem, jeżeli chodzi o właśnie ten u nas taki defense w Kanadzie. Także gdzie te pieniądze poszły? Tutaj mówię w tym momencie o federalnym rządzie. Ja nie mówię tutaj o prowincjonalnym rządzie, bo jeżeli chodzi o prowincjonalny w ogóle u nas rząd, to są jeszcze dodatkowe przeróżne, a Ontario to tak samo nie jest aż tak dużo, nie ma aż tyle procent deficytu, co federalny oczywiście rząd, ale jesteśmy chyba 10 miliardów do tyłu, także są to osobne całkowicie prowincjonalne jeszcze deficyty u nas. I tutaj co jest jeszcze takie bardzo zaskakujące, szokujące i w ogóle problematyczne, że ten deficyt rośnie co rok.
I to samo jest właśnie z prowincją Ontario. Co rok mamy coraz większe deficyty. Takie przewidywania też były różne badania, co właśnie ten Matt Lau wspominał, że przewidują, że w ogóle Kanada będzie miała aż 230 miliardów deficytu na następne lata. Tutaj Wam też wspomnę, że oczywiście opieka zdrowotna u nas w Kanadzie bardzo mocno w dół podupadła. Ja już jeszcze kiedyś Wam taki filmik też robiłam na ten temat. Szkoły też nie są polepszane i tutaj chcę się z Wami podzielić może takie pytanie, żebyśmy sobie może zadali, czy prywatyzacja w ogóle nie byłaby lepsza u nas w Kanadzie, bo z tego co widzimy, rząd nie może sobie dać rady, a widzimy, że wszystko co jest rządowe u nas tutaj, to właśnie podupada. Zobaczcie sobie, nawet teraz mają strajkować Canada Post. Canada Post jest to poczta federalna, a zobaczcie, wszystkie prywatne te kompanie wzbijają się bardziej. Także tu jest takie dla nas pytanie, może wszystkich nawet tutaj w Kanadzie, czy może lepiej by było, żeby zrobić tak, jak było w USA. Ja Wam powiem, tak jak jeszcze wspomniałam, ja do USA osobiście też sobie jeżdżę na przeróżne badania, bo ja widzę, że ten standard opieki, jak zapłacę pieniądze, naprawdę jest wyśmienity. Ja sobie tam jadę, ja sobie badania zrobię, ja rozmawiam z lekarzem, ja widzę wszystkie moje prześwietlenia na ekranie i mogę cokolwiek chcę od ręki zapytać się lekarza. I to oczywiście zapłacę za to i ja mam taki standard wysoki dany, że ja tutaj tego takiego nigdy nie widziałam. Tutaj zobaczcie sobie, opieka zdrowia, trzeba, nie dość, że się czeka długo, nie mamy lekarzy rodzinnych w ogóle nawet, na jakiekolwiek badania czekamy bardzo długo i jeszcze te badania są przekazywane przez dwie, trzy ręce do nas i wiele razy jest tak, i to ja mogę potwierdzić sama na sobie, że te różne rezultaty badania przekazywane są źle do nas. Także duże błędy są popełniane. No i to wgrywa bardzo dużo rzeczy w tą rolę. Tak jak jeszcze wspomniałam, to jest taka rzeka temat. Także ja mogę na wszystkie tematy, jeżeli chcecie, tutaj Wam poruszyć i cokolwiek powiedzieć, jeżeli byście chcieli, ale chcę Wam właśnie powiedzieć, że w Kanadzie wszystko ogólnie podupada i takie pytanie sobie zadajmy, czy prywatyzacja byłaby może już w tym kierunku, w tym właśnie momencie teraz nie lepsza. Teraz tutaj Wam następny punkt taki, co się chciałam i chcę podzielić tutaj, co właśnie ma wpływ na naszą ekonomię, to są ceny. Ceny w 2020 roku, zaraz jeszcze nawet już po pandemii zobaczcie i w czasie pandemii, były 20% niższe niż są teraz. Tutaj chcę Wam powiedzieć, co się ma stać w ogóle, jak przewidują ekonomicy Tutaj sprawę u nas w Kanadzie ekonomiczną za 40 lat, co tutaj w ogóle będzie. I tutaj chcę Wam powiedzieć, że ja nie chcę być taka negatywna, bo ja jeszcze kiedyś Wam wspominałam, że ja naprawdę Kanada jest przepiękna, przewspaniała. Te przewidywania takie na następne 40 lat to są według właśnie tego naszego teraz rządu i jak oni tutaj rządzą w tym momencie. I za chwilkę jeszcze się z Wami podzielę takim właśnie aspektem jednym, ale tutaj zanim jeszcze dojdę do tego, chcę Wam powiedzieć właśnie, co ma być za 40 lat. Oni mówią, że za 40 lat Kanada podupadnie kompletnie, jeżeli będziemy w takim kierunku szli, co teraz idziemy, i że będziemy ostatnimi na liście. Tutaj sobie możecie zobaczyć właśnie, ile procent będziemy poniżej w ogóle takiej średniej standardu życia. I to jest skumulowany wzrost PKB na mieszkańca. Zobaczcie, spadamy najniżej, jeżeli chodzi o biznesów, nie ma już wzrostu żadnego i przewidywane wszystko jest bardzo niedobrze. Tutaj na tej tablicy możecie sobie też zobaczyć właśnie, jak podług, zobaczcie, gdzie Polska stoi. Polska stoi wyżej niż średnia, tak samo Węgrzy. I zobaczcie sobie, my jesteśmy zaraz tutaj po Niemczech. Także Niemcy będą podupadać, no i my oczywiście już zaraz jesteśmy z nimi. Tak samo zobaczcie, wszystkie te kraje anglojęzyczne, jak UK i tak samo Australia, no i oczywiście też Ameryka, wszystko jest poniżej właśnie tego średniego takiego standardu życia. Problem taki jeszcze następny jest, że ludzie nie widzą tutaj przyszłości, nie inwestują właśnie w te biznesy i oni inwestują poza Kanadę. Pieniądze są wkładane oczywiście w inne kraje. Wiele takich właśnie osób, Kanadyjczyków, wkłada w biznesy w USA. Jest to oczywiście dużo łatwiej, bo to jest tylko za granicę tutaj przejechać, zainwestować w jakiś biznes i mają bardzo duże oczywiście zyski. Powiem Wam, nie chcę być taka negatywna tutaj, ale ogólnie ja mówię według faktów, według tutaj życia, według takiego przeciętnego człowieka, co możecie iść na ulicy i się zapytać w ogóle, jakie życie w Kanadzie ostatnio jest, to ten czas mogę Wam powiedzieć teraz i taka przyszłość, takie właśnie jak patrzymy na te wszystkie tabelki, to jest, powiem Wam, można powiedzieć, depresujące aż wprost. Chcę się z Wami podzielić, że ja tutaj omawiam Wam takie ogólne na całą Kanadę, ale nie weszliśmy jeszcze w ten temat prowincjonalny u nas w Kanadzie. U nas prowincje mają swój problem.
To jest bardzo duży problem między prowincjami. Jeszcze też kiedyś Wam wspominałam tak delikatnie w niektórych innych moich filmikach tutaj, ale się chcę z Wami podzielić, że właśnie te w ogóle cła, co były nanoszone przez prezydenta Trumpa na Kanadę, chcę Wam powiedzieć, że te cła, my mamy większy problem z takimi cłami jeszcze większymi u nas w Kanadzie między prowincjami. Tutaj jeszcze nie dość, że to właśnie te takie podatki międzyprowincjonalne są i między sobą się tutaj nie za bardzo dobrze współpracujemy. Chcę Wam też powiedzieć, że na przykład takie coś jak trakowce z jednej prowincji do drugiej prowincji jest całkiem inne są regulaminy i standardy. Jakie opony, czy jakie w ogóle trzeba mieć właśnie przejrzenie tych traków. Standard jest całkiem i regulaminy się bardzo różnią od prowincji do prowincji. Następne co, to na przykład jeżeli jesteście pielęgniarką w Ontario, chcielibyście być pielęgniarką, pracować na przykład w Albercie czy w BC, to nie będziecie w stanie, bo regulaminy są inne i nie będziecie mogli tam pracę, żeby się przenieść i od razu dostać. Będziecie musieli kursy sobie porobić i według właśnie tych prowincjonalnych standardów się poduczyć. Także to są następne jeszcze inne problemy, które właśnie powodują dużo, dużo innych problemów takich środkowych u nas tutaj międzyprowincjonalne, takie u nas w Kanadzie. Także jaka jest w ogóle przyszłość Kanady? Tutaj się chcę z Wami podzielić na przykład czymś takim, jeżeli byśmy chcieli spojrzeć ogólnie bardziej pozytywnie, na bardziej pozytywną stronę Kanady. Chcę Wam powiedzieć, że wiemy, że takie kraje jak Argentyna na przykład wyszła spod upadku takiego, z ekonomicznego, takiego całkiem takiego wgłębienia się, ale to właśnie dużo, dużo pracy wynosiło. I to wynosiło, żeby mieć dobrego lidera wziętego w ogóle na cały kraj, żeby zarządzić. No tutaj niestety, co tutaj chcę się z Wami podzielić, to taki jeden pan, już nie pamiętam, jak on się nazywa dokładnie, Roswald coś. On napisał taki artykuł na temat Carneya w ogóle. On wypisywał w ogóle jego poprzednie wszystkie takie zamiłowania, interesy i co go najbardziej interesowało. Oczywiście on pracował w banku, nie pracował w Kanadzie, on był w UK, w Anglii, nasz Carney teraz. No i oczywiście on pracował przeciw Kanady. On Kanadę wkopywał w deficyt. Jego to oczywiście, jeżeli tutaj ja mówię, jeżeli chcemy być takim bardzo, bardzo mocno krytycznym, to możemy coś takiego mogę Wam wspomnieć, ale oczywiście on pracował w ogóle w innym sektorze tutaj finansów i to była jego praca, także on wykonywał swoją pracę, no i dlatego też wkopywał, można powiedzieć, Kanadę w deficyt przez ostatnie 5 lat, zanim został u nas tutaj właśnie premierem Kanady. Także jeżeli patrzycie takiej bardzo krytycznej strony, to możecie argument taki dać, ale jeżeli chcecie właśnie z takiej bardziej pozytywnej strony na to spojrzeć, to też można powiedzieć sobie, że właśnie Argentyna wyszła z takiego czegoś podobnego bardzo, co teraz mamy u nas w Kanadzie. Także jakaś taka, tak jak u nas się mówi, hope, może mamy u nas w Kanadzie i ja myślę, że byłoby fajniej, gdybyśmy mieli innego lidera, oczywiście, i wtedy by nam pomógł może wyjść z tego wszystkiego, bo ogólnie powiem Wam, na razie no nie zapowiada to się najpiękniej i różowo. I tutaj jeszcze raz Wam chcę powiedzieć, że powinniśmy udzielać się. Tam ktoś mi napisał też pod moim postem, żeby wychodzić nawet i protestować. Także cokolwiek możemy zrobić, żeby nie dać się temu rządowi, żebyśmy nie dali, żeby oni nas wykończyli tutaj w Kanadzie, bo mamy surowce, zobaczcie, mamy ropę, mamy naprawdę wszystko tutaj w Kanadzie, żeby działać z tym i żeby robić Kanadę piękną. A jednak tutaj widzicie, mamy rządzicieli, co można powiedzieć, kradną te nasze pieniądze, kradną nasze w ogóle podatki, co my płacimy, takie strasznie wysokie. To nawet nie powinniśmy mieć takich podatków w ogóle dawanych. Zobaczcie sobie, mamy ropę, mamy wodę, mamy wszystko. Tylko produkcja musimy wejść w ogóle w rynek różnych, żeby produkować tutaj, żeby biznesy się pootwierały. No i naprawdę nie wiem, czasami się zastanawiam, czy nie lepiej by było, jakbyśmy mieli sektor prywatny tutaj, jeżeli chodzi o zdrowie i takie inne rzeczy, no znaczy opiekę zdrowotną. Napiszcie mi, co wy w ogóle o tym wszystkim myślicie. Chciałabym, żeby właśnie takie to było bardziej pozytywne coś, no ale realia u nas w Kanadzie są jakie są oczywiście. I nie jest tak, ja wiem, że na całym świecie teraz się dzieje nie za pięknie. Ja też od osób przeróżnych z Polski słyszę, że też są niezadowoleni, jak teraz jest i w Polsce, czy jak w Niemczech, czy w jakichś innych krajach, w ogóle nawet europejskich, czy w UK też bardzo dużo słyszę bardzo takich negatywnych rzeczy, ale tutaj się chcę z Wami dzielić no, takimi realiami na naszym świecie. Oczywiście chcę Wam też jeszcze powiedzieć, że rząd jaki rząd, ale rządy wszędzie naokoło, obojętnie chyba jaki będziemy mieć, to oni mają agendę jakąś jedną, oczywiście im nie zależy na jednym nam człowieku, im bardziej zależy oczywiście na tylko samych pieniądzach.
dla nich. No i tutaj właśnie jest naprawdę duży problem. Jeszcze w Polsce, ja zawsze doceniałam Polskę, jak Polska była wyrządzona do tej pory, mi się wydaje, że jest jedna z najlepszych. No i oczywiście myślę też, że Węgry dosyć fajnie mają porządzone, chociaż mam koleżankę bliską też Węgierką, ona teraz na wakacje jedzie, ale ona mówi, Aneta, jest fajnie, ale mówi, że problem oni też mają zdrowotny, także opieka zdrowotna nie jest u nich najlepsza. No i widzicie, takie problemy wszędzie dookoła świata, ale wiecie co, dobrze jest właśnie dzielić się informacjami, sobie uświadamiać i właśnie wiedzieć i sobie może nawet przyszłość planować w jakikolwiek sposób, czy przyszłość naszych dzieci, czy szkolić ich w jakiś sposób, żeby tutaj oni w ogóle mieli lepiej u nas żyć sobie. Także mi się wydaje, że taką świadomość mieć, fakty mieć oczywiście, nic nie wymyślone, bo ja tutaj nie chcę Wam nic wymyślać. To są wszystko fakty, tabelki, jakie tutaj mam, to jest wszystko właśnie prawdziwe. Także myślę, że coś Wam się tutaj też przydało z tego dzisiaj odcinka. Piszcie mi, jeżeli macie jakiekolwiek interesy, czy o opiece zdrowia, czy właśnie o innych takich tematach, co tutaj wspomniałam. Także dajcie mi znać. A na dzisiaj już będę się z Wami żegnała. Jeżeli chcecie moje dodatkowe filmiki, sobie tutaj zobaczcie jeszcze. A na koniec chciałam z całego serca wszystkim podziękować, tak samo subskryberom i do następnego razu, kochani. Życzę Wam bardzo miłego dnia czy wieczoru. Pa, pa, kochani.